Dzisiaj 5 stycznia 2021. Jesteśmy przy Centrum Morskiej Nauki. Morskie Centrum Nauki. Naprzeciw Wały Chrobrego. Tutaj. Na rufie. Na rufie. Zaczyna się potężne centrum. Ale czy to ładne? Zobaczymy, jak będzie dalej. Dźwigi są piękne. Ale ten statek, raczej wielka barka, bo to mało wygląda na statek. Ten statek już prawie pokryty, ale znowu ciekawym, nieciekawym, różnokolorowym, czerwono-żółtym kolorem. No nie ma takich statków. Nie ma takich statków w takim kolorze. Mógłby być na przykład żółty to gazowy, czerwony tankowiec. No ale zbudowano takiego kolosa tu na nabrzeżu. No, zasłaniał będzie kolos, zasłaniał będzie starówkę. Nie, łasztownię. No ale z góry będzie ładnie widać znowu. Znowu będzie widać ładnie Wały Chrobrego. A przed dziobem dźwigi. Dźwigozaury. Te są piękne, bo oświetlone pięknie. No, tu jeszcze nie dokończono. Ale no trochę niefortunnie to jest, że przy samej trasie zamkowej, bo tu przecież huk samochodów, nie dość, że tego smród z jeżdżących samochodów. Ja to raczej widziałbym ten statek dalej, tam gdzieś, dalej, głębiej, głębiej gdzieś na Łasztowni, albo może tam na końcu, na samej starówce, końcu starówce. No, ale nas marynarzy nie pytano, gdzie to ma być, jak to ma być, jak wyglądać. Nikt nas nie pytał, co tu w środku ma być, jak. No był tu u mnie przecież jeden pan u mnie w tawernie, zbierał dane do tego centrum, ale zmarło mu się. Nie wiem, czy przekazał, czy nie przekazał tych danych, bo ich dałem mu z 10 gigabajtów na płycie. Tak, to zobaczymy, co też będzie dalej. No, jest to ciekawa budowla. Niesamowita. Niesamowita budowla.
Ale czy akurat na nabrzeżu, na Starówce, to jest pytanie. Czy powinna tutaj przy samej tej trasie zamkowej, to jest drugie pytanie. Czy powinna być takie placki różnokolorowe? To następne pytanie. O, dźwigi to jest piękna sprawa, bo pokazuje starówkę, pokazuje wszystko, wszystko, co potrzeba. Czyli historię. No tu nowa budowla. Potężna budowla. Potężna budowla. No i my tu obserwujemy to przez wiele lat, jak to się buduje. Obserwujemy, podziwiamy Morskie Centrum Nauki. Najpierw miało być Centrum Morskiej Nauki, potem Morskie Centrum Nauki. Znamy tego pana, który imieniem, prawda?
Znaliśmy.
Poznaliśmy tego pana, którego imieniem.
Profesora.
Jak się nazywał?
Profesor Stelmach.
Tak jest. O, jeszcze dźwigi są. Profesor Stelmach, bo to jest te Morskie Centrum Nauki imieniem pana profesora. Mieliśmy przyjemność z nim podyskutować, ale to było dawno i już nie żyje, bo byśmy mogli mu teraz powiedzieć parę słów na temat, co sądzimy. A tu piękne dźwigi. Co sądzimy o tym? No ale trzymamy się do zakończenia całej sytuacji. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Może być mokro.
No jest. Jest. Jest tu na Łasztowni. Budowla, potęga. Morskie Centrum Nauki. W środku ma być wiele ciekawostek. No ale nam, marynarzom, kapitanom, brakuje tradycyjnego morskiego muzeum. Tego nam brakuje. No, niektórzy mówią, a czy nie można było zrobić tam z tyłu za tymi, o, tymi pięknymi budowlami, że tutaj zrobić całą rewitalizację tej starówki, tej łasztowni, tych pięknych domków, tak jak ten, tak jak ten, żeby to było widoczne, ale tam, a żeby nie zasłaniało nabrzeża.
No i jeszcze najważniejsze, co tam będzie w środku. Co tam będzie w środku? Mniej więcej wiemy, bo już nam prasa doniosła, ale czy ktoś nas, marynarzy, spytał? Czy ktoś nas marynarzy spytał, co byśmy chcieli tam jeszcze zobaczyć? No tak, a naukowcy się wzięli tylko, ale nasz praktyków nie zapytano. No, zobaczymy. Popatrzymy. Ahoj!